Cześć, z tej strony Docentus i witam w kolejnym odcinku z Inspiracji. Dzisiaj mam, jesteśmy świeżo po meczu Polska-Portugalia. No niestety nie udało się. pięć trzy w karnych wygrała Portugalia i pożegnaliśmy się z mistrzostwami Europy. Ale mam coś dla Was na pocieszenie. Jest to stadion wybudowany w Minecrafcie, na którym odbywał się mecz. Jest to Stade Velodrome w Marsylii. Także stadion jest przeepicki. Tym bardziej, że jeszcze wiele osób chciało, żebym wybudował stadion. To no nie, nie, ja bym to budował kilka lat, moi drodzy. <laughs> Marsylia. Także oglądniemy sobie ten stadion właśnie, na którym wczoraj Polska grała. Zobaczymy, on ma podobno sześćdziesiąt tysięcy miejsc. Wylecę trochę wyżej, żebyście zobaczyli, jakie to jest ogromne. Na szczęście udało mi się, udało mi się załadować cały. Zerknijcie, jakie to jest wielkie, jakie to jest potężne. Normalnie rozsadza mózg. Trochę odlecę jeszcze. I zobaczcie, kurde, kto to zbudował. Oczywiście możecie sobie to pobrać, jeżeli wasz komputer udźwignie takie odległości renderowania, to naprawdę pobierzcie sobie i sami tutaj zwiedźcie, bo to jest tego mnóstwo do, do zwiedzania. Bardzo wolno lecę. Myślałem, żeby zmienić może na Game Moda. Może w ten sposób to zrobimy i będziemy mogli przyspieszyć. O, między innymi w ten sposób. Zerknijcie, kurczę, jaka budowla. Normalnie masakra. Tutaj wszystko jest porobione nawet. Troszkę zwolnimy. I tutaj pozwiedzamy. Tu są chyba jakieś bramki do wejścia. Wiecie co, nigdy nie byłem na takim dużym stadionie. Byłem na jedynym stadionie w Lubinie. Lubin, Zagłębie oglądałem z kolegą. Patrzcie, tu chyba są jakieś miksturki. Aha, to są maszyny z Coca-Colą chyba, tak? Wypas. Nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać, bo to są ogromne mm, przestrzenie i one są dość słabo oświetlone. Wiecie, jak to z Minecraftem.
Ale co nam się uda, to postaramy sobie tutaj zwiedzić. Czy mogę tutaj jakoś wejść? Gdzieś przypuśćmy do środka. Bum! Przez kurtyny. Ło, jaki, jaki efekt niesamowity. I wchodzimy sobie tutaj od tej strony na, na stadion. No moi drodzy, rewelacyjnie to wygląda. Tutaj są przejścia. Aha, tutaj dla kibiców, sektory wszelkiego rodzaju. Mam bardzo mało klatek, ale nie dziwcie się, bo budowla jest ogromna. I tutaj nie wiem, co tutaj jest. Efekt robi. Efekt niesamowity. Te konstrukcje tutaj. Moi drodzy, przypominam o lajkach. Dajcie lajka dla polskiej drużyny. O, tutaj są loże V I P jakieś, kurcze chyba, co? Chodzi sobie taki, kurczy, biznesmen i patrzy. Ja pierniczy, jaki widok. Podejrzewam, że się ciemno robi i zaraz zobaczymy, jak to w nocy będzie wyglądało. Tutaj może być to fajnie oświetlone i co to... Ło, ja pierniczę. Czaicie? Jaki wypas? Jakie balkony, kurde, czy takie stadiony coś takiego mają? Ale jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem tego. Tutaj kolejne jakieś miejsca. Dobra, idziemy na ten, na... Znowu przez jakiś apartamencik. Wejdziemy sobie na stadion. O, i zobaczmy, patrzcie, jak to wszystko podświetlone. Rewela. Przepięknie, przepięknie. Co tu jeszcze może być w takim stadionie? Z drugiej strony polecimy, zobaczymy, co się dzieje. Tutaj są sektory, tak, dla kibiców. Tutaj będzie... A, tu jest jeszcze coś innego jest. Zwolnijmy sobie. Wiecie co, zmienię na czas, na... żeby było widniej, chociaż akurat w tym miejscu to za dużo nam nie da.
Ale tu są jeszcze fajne. Aha, tu można jeszcze wyżej polecieć. U, kurczę. Nie no, tutaj to by siedzieć, to byłoby trochę niebezpiecznie, widzicie? Zobaczcie, siedzę sobie, sobie oglądam, fajnie, fajnie, piwko piję. Nagle za dużo ktoś wypił albo mnie szturchnął, bo ja drobny jestem i... To się tak skończyło. Ale coś znalazłem jeszcze. Kurde. Moi drodzy, jest tego tutaj mnóstwo, jak widzicie. A co tutaj jest? Chyba jakieś bary. Tak. Mało widać niestety. W środku musiałbym shaderki wyłączyć, ale ja pierniczę, jak to jest wybudowane. Bania mała. Zerknijcie na to. Kurde. Uff. Ech. Moi drodzy, link w opisie. Jak chcecie sobie to ściągnąć, zwiedzić samemu powoli, na spokojnie, to śmiało. Natomiast ja w tej chwili kończę. Idę spać, bo już chyba po dwunastej i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!